Dobrze tutaj.
Wszyscy pięknie dziś ubrani, uśmiechnięci, uczesani. Dzień ten w sercach nam zostanie, bo dziś będzie pasowanie. Tak właśnie dzieci z karlińskiego przedszkola powitały rodziców oraz specjalnie zaproszonych gości na uroczystości pasowania na starszaka. Uroczystość ta jest wpisana w tradycję karlińskiego przedszkola od wielu lat.
W dniu dzisiejszym 150 przedszkolaków złożyło ślubowanie, jak być dzielnym starszakiem. Myślę, że dotrzymają słowa, będą uczciwie pracować, uczyć się i spełnią oczekiwania rodziców. Dały dowód na to, że potrafią śpiewać, bawić się, mówić wierszyki i że poradzą sobie w szkole bez żadnego problemu. A wszystkim rodzicom z takich dzieci życzymy naprawdę dużo radości, pociechy i zadowolenia.
28 października przedszkolaki w galowych strojach z dumą recytowały wiersze, śpiewały piosenki, a także z uśmiechem na buzi odpowiadały na trudne egzaminacyjne pytania.
Skacze Ania na kanapie i na brata właśnie spada. Brat się krzywi, prawie płacze. Co powiedzieć tu wypada?
Przepraszam.
Brawo! Obiad dziś w przedszkolu jest bardzo smaczny, bo jem ulubiony groszek. Mam ochotę na coś więcej, więc do pani mówię.
Proszę.
Bardzo zdrowa przystawka do obiadu. Może być z marchewki, jabłuszka, albo z kapusty, albo z ogórka.
Surówka.
Brawo!
Wzruszeni rodzice nagradzali gromkimi brawami swoje pociechy. Kulminacyjnym punktem było złożenie przyrzeczenia przez naszych podopiecznych oraz chwila pasowania symbolicznym ołówkiem, które przypieczętowało wcześniej złożoną przysięgę.
Czy obiecujesz uroczyście być dobrym i dzielnym przedszkolakiem? Czy obiecujesz dbać o dobre imię swojej grupy i przedszkola? Czy obiecujesz swoim zachowaniem sprawiać radość swoim rodzicom i wychowawcom?
Tak to więc kolejne przedszkolaki zostały przyjęte w poczet starszaków. Dzieci otrzymały pamiątkowe dyplomy oraz słodkie upominki.